Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studiu Radia dziewięćdziesiąt. Gość poranny, prezydent Rybnika Piotr Kuczera.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Obudziliśmy się w nowej Polsce?
No myślę, że tak, jest zmiana oczekiwana. Dziękuję wszystkim za tak liczny udział w wyborach. W Rybniku frekwencja siedemdziesiąt cztery procent, no to jest rekord w pewnym sensie wszechczasów.
Panie prezydencie, kto wygrał wybory?
Opozycja, Zjednoczona Opozycja wygrała wybory i myślę, że PiS może mówić o pewnym pyrrusowym zwycięstwie, to znaczy są na pierwszym miejscu, ale nie mają zdolności koalicyjnej. No i głęboko wierzę, że powstanie rząd opozycyjny, który rozpocznie odkręcanie tego, co przez ostatnie lat się działo. Jeżeli chodzi o samorząd, to wiemy, że oczywiście kwestia finansowania, centralizacji są te problemy, które najbardziej nas bolą.
To były te wybory, o których mówiliśmy, że najważniejsze po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. One będą miały przełożenie na wybory samorządowe?
No być może tak, przede wszystkim samorządowcy, a przypomnę, że oni dość licznie w pakcie senackim wystąpili. Tutaj prezydent Gliwic Zygmunt Frankiewicz był ojcem, założycielem właśnie paktu senackiego.
O tym, tak. Mhm.
No i liczę na to, że głos samorządowców, którzy też znaleźli się na listach Koalicji Obywatelskiej, no symbolicznie na pewno Jacek Karnowski, prezydent Sopotu, będą mówić o problemach samorządu i będą próbowali wpływać na politykę nowego rządu.
Przed nami najbliższe tygodnie, bardzo mocne politycznie. Tymczasem zobaczmy, jak wyglądały wybory w naszym okręgu. Wybory do Sejmu. Wygrywa PiS, cztery mandaty. Ja przypomnę, Michał Woś, Bolesław, Michał Woś, Bolesław Piecha, Paweł Jabłoński i Grzegorz Matusiak.
Czyli traci jeden.
Z pięciu mandatów mają cztery. Koalicja Obywatelska wprowadza trzech dotychczasowych posłów: Krzysztofa Gadowskiego, Gabrielę Lenartowicz oraz Marka Krząkałę. Trzecia Droga zdobywa jeden mandat, Łukasz Osmalak oraz Konfederacja Roman Fritz. Panie prezydencie, wygrywa w mieście, w którym rządzi prezydent z Platformy PiS. Dlaczego? Dlaczego?
Być może trzeba zapytać wyborców po prostu.
Ale ja pytam pana.
Z punktu widzenia być może struktury społecznej naszego miasta, tutaj ta odpowiedź jest dość jasna. Mamy duże zakłady przemysłowe, silne związki zawodowe. To jakieś przełożenie na pewno jest. Z punktu widzenia Platformy no, uzyskała wynik, myślę, że zadowalający. Na pewno było oczekiwanie na czwarty mandat. Prześlizgnęliśmy się właściwie przy tym czwartym mandacie. Ostatecznie przypadł Konfederacji. No i
A ten czwarty mandat mógł trafić w ręce prezydenta Wodzisławia Mieczysława Kiecy.
przypuszczam, że tak, no bo zrobił pan prezydent Mieczysław Kieca bardzo dobry wynik, trzynaście i pół tysiąca głosów, także mogę powiedzieć, że właściwie liczyliśmy na to, że ten czwarty przypadnie Platformie.
Ale to pokazuje, że w wyborach samorządowych, które za pół roku, PiS tutaj może zdominować.
Myślę, że jest kompletnie inna specyfika wyborów samorządowych i parlamentarnych. Gdy się popatrzy na przykład na układ Rady Miasta Rybnika, no to proszę zwrócić uwagę, że w zeszłej kadencji często ta sama osoba głosowała na prezydenta Kuczerę i głosowała na radnego z listy PiSu, tylko dlatego, że jest z jej dzielnicy i po prostu go zna.
Ta polityka jeszcze aż tak głęboko nie weszła, myślę, na salony samorządowe i trochę tak,
Ale niestety już się ma coraz mocniej. Panie prezydencie, wybory do Senatu. Tutaj zupełnie inna sytuacja. PiS traci w okręgu dwa mandaty. Żegnamy po dwóch kadencjach Wojciecha Piechę. Żegnamy także Ewę Gawędę. Mamy dwóch nowych senatorów. Zostaje nim pan Piotr Masłowski, pana zastępca, oraz zostaje nim Henryk Siedlaczek.
Heniu Siedlaczek.
No
Tak jest. No i to na pewno zmiana, która jest takim bardzo widocznym sukcesem e, Paktu Senackiego. E, Poparcie wszystkich partii opozycyjnych dało e, te wyniki i myślę, że taka polityka jest nam potrzebna w ciągu najbliższych miesięcy, być może lat. E, Musimy pokazywać, że chcemy jednak jednoczyć ludzi, a nie e, dzielić. Ja tutaj mogę powiedzieć, że akurat pan senator Wojciech Piecha, no, znam go z Rady Miasta jeszcze.
a z senatorowania nie znał pan go.
Też znałem, akurat to był ten polityk, który odwiedzał mój gabinet i gdzieś, gdy można było pomóc, to, to pomagał. I wypada tutaj też na pewno podziękować za, za tą kadencję, mimo oczywiście wszystkich różnic, które wynikały z polityki, tych głównych celów politycznych, ale tak po ludzku e, reprezentował też między innymi nasze miasto.
Dobrze, panie prezydencie, no mamy jeszcze trzeciego senatora z Rybnika, Maciej Kopiec, dotychczasowy poseł Lewicy, startuje z Katowic i tam dostaje mandat, zostaje senatorem. Ale zatrzymajmy się przy panie Piotrze Masłowskim. Pana dotychczasowy zastępca zostaje teraz senatorem. Kto będzie przejmował obowiązki wiceprezydenta Masłowskiego?
Wszystkim pan prezydent Masłowski będzie jeszcze w pracy do samego zaprzysiężenia i myślę, że w ciągu najbliższych tygodni wskaże tą osobę. Jesteśmy w dość specyficznym też momencie, do końca kadencji zostało kilka miesięcy.
Czyli pan wie, kto to będzie?
Tak, to nie jest ten moment, <laughs> panie redaktorze, żeby, żeby to będzie moment, gdy przede wszystkim zakomunikuję to Piotrowi Masłowskiemu, kto będzie następcą.
Wczoraj, no to proszę powiedzieć, kto to jest. Ale a kiedy będzie ten moment? A to będzie ktoś z otoczenia pana?
Myślę, że myślę, że tak za daleko nie trzeba szukać.
Ktoś, kto dzisiaj zasiada? Czy to będzie na przykład... Czy to będzie ktoś z pana dotychczasowych zastępców, który obejmie jego...
Panie redaktorze, jest tak, że pan prezydent Masłowski miał rzeczywiście dość dużo obowiązków na głowie, no i
Dobrze, a to... Czyli to nie będzie dotychczasowy wiceprezydent, nie wiem, Świerkosz.
pełni na razie obowiązki, zastępuje po prostu prezydenta Masłowskiego i na pewno przez jakiś czas jeszcze będzie musiał to czynić.
To wiem. Dobrze, a po zaprzysiężeniu będzie nowy człowiek w urzędzie? Nie musi pan zdradzać nazwiska, ale tak czy nie?
Zakła- Zakładam, że raczej tak, z prostego powodu bardzo duży obszar, czyli cały Z G M, wodociągi, MOSiR, dość dużo instytucji związanych z życiem społecznym, dość trudne tematy tak naprawdę, trudniej społecznie były prowadzone przez prezydenta Masłowskiego. Tu mu też w tym miejscu dziękuję za ten trud dziewięcioletni właściwie. No i cóż, przed nim nowa droga i niech godnie reprezentuje miasto, no i niech też będzie tym politykiem, który głośno mówi o problemach samorządu i o tym, że trzeba tu zmian, w finansowaniu, w postawie w ogóle do samorządu. Koniec z centralizacją, a wróćmy do tej idei samorządu, która była na początku lat dziewięćdziesiątych.
Dobrze, panie prezydencie, to zejdźmy tutaj na ziemię naszą rybnicką. piętnastego października mieliśmy w niedzielę. No w, w tym dniu miała być otwarta, być może miał być to poniedziałek, sala gimnastyczna w pierwszym liceum Powstańców Śląskich. Niestety, sala dalej jest yy,
Panie redaktorze, ja, ja się w ogóle cieszę, że powstaje.
budowana.
Od tego zacznijmy, że się udało znaleźć finansowanie.
To po co obiecywać, że w połowie października będzie otwarta?
E, takie były plany, takie były plany. E, Jak mogę zaryzykować i powiedzieć, że będzie w marcu otwarta, jak otworzymy w grudniu, to pewno je pan pochwali. E, staramy, sta-, staramy się robić wszystko, aby rzeczywiście od drugiego semestru ta sala zafunkcjonowała.
Niech pan nie żartuje, bo słuchają nas uczniowie.
Wiem, że były duże problemy związane z dostarczeniem mat, zdaje się, z tego co pamiętam, z Węgier to jechało przez Ukrainę, jakieś problemy, no ale wykonawczo myślę, że w miarę sprawnie to pójdzie. No i ważne, że po stu latach istnienia liceum e, ta sala w końcu powstanie.
Czyli gdzieś na horyzoncie. No bo kilka tygodni temu tutaj Wojciech Świerkosz, pana zastępca, mówił tak, piętnastego października.
Były takie ambitne plany, no jest tak, że czasem trzeba je skorygować. Myślę, że te półtora miesiąca e, to nie będzie jakaś straszna rewolucja, aczkolwiek rzeczywiście chciałoby się być bardziej punktualnym.
Rozpoczęliśmy od wyborów, to i nimi zakończmy. Pana zdaniem największa niespodzianka tych wyborów?
Przyznam się, że dla mnie trochę Konfederacja, znaczy było to przewidywalne, ale po cichu liczyłem, że będzie czwarty, czwarty mandat. Bardzo się cieszę, że Pakt Senacki spełnił swoje zadanie, to znaczy okazało się, że ta solidarność partii opozycyjnych spowodowała, że udało się zyskać dwa mandaty w naszych najbliższych okręgach, ale też w całości sześćdziesięciu sześciu senatorów, no to gigantyczna przewaga w Senacie. Cóż, teraz musimy pokazać jako partie opozycyjne, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje, sięgnąć po środki europejskie i rozruszać gospodarkę. Na pewno wiele będzie trudności po drodze. Trybunał Konstytucyjny, Bank Polski, przecież tam cały czas są ludzie PiSu, no ale myślę, że spokojnie i do przodu i uda się wprowadzić Polskę w nowe kolejne.
Patrzył pan z zazdrością na kolegów, którzy startowali, no bo przed panem ostatnia kadencja, jeżeli się uda oczywiście wygrać.
Znaczy skupiłem się na mieście.
No gdzie się widzi Kuczera za kilka lat? W Sejmie, w Senacie, w Europarlamencie?
E, przyznam się, że jakoś e, niespecjalnie mnie ciągnie do Warszawy. Myślę, że aby e, Europarlament gdzieś się pojawił, no to trzeba mieć duże doświadczenie na arenie ogólnopolskiej. Ja na razie myślę o, o mieście, no i zobaczymy, jakie zmiany systemowe się pojawią przy nowym rządzie i czy samorząd będzie miał tą funkcję sprawczą jak dotychczas, a to mnie interesuje. Lubię być sprawczy.
Lubię być sprawczy. Czekamy na salę gimnastyczną w pierwszym L O i czekamy na to, co się wydarzy w, najbli- w najbliższych tygodniach.
To do grudnia, panie redaktorze.
Pierwsza powyborcza poranna rozmowa w Radio dziewięćdziesiąt za nami. Arkadiusz Żabka, dziękuję. Z nami był prezydent Piotr Kuczera. Dziękujemy internautom i dziękujemy słuchaczom. Dobrego dnia, dobrego wtorku.
Tak jest, dziękuję.